Witam w Wielką Sobotę. Wypuściłem się tutaj tak troszeczkę. Pierwszy raz tu jestem. Nawet nie wiem, czy trafię z powrotem do auta, no ale mówię, pochodzę sobie trochę, bo tutaj podobno łosie są. Chyba że ja sam jestem łoś, ale coś tu widzę. O, coś tu jest. Nawet podejść nie bardzo idzie, ale widzę, że to jest wieniec łosia. O cholera. Ja pierdzielę. Trzeba go sięgnąć, ale jak? Zaraz muszę sobie zrobić kładkę. Ojejku. Koniec świata. Jeszcze słabo. O, widać, że jest duży. A ja nie mam gumaków. Ale jakoś podejdę. Piorun. Oj, ja pierdzielę. O cię jasny gwint. Kurwa, we wnyku był, ja pierdolę, o. To był wnyk. Masakra. Co za chuj. Oj, przepraszam. Taki.